Ty to może dla mnie nagroda pocieszenia, co?
Kubika jest trzeci, Kubika jedzie zajebiście, Kubika jest trzeci, dobrze. Dobrze, powiem wam, że Mercedes ma taką przewagę nad resztą stawki. Słuchajcie, bo tutaj jeden z moich komentatorów stwierdził, że sprzedaje żonę z, z, dla zwycięzcy. Tylko kwestia tego, yy, ile. Yy, na kamerze jakieś pięć minut do tyłu sobie przewincie. Yy, ocencie. <laughs> Za ile jest, <laughs> jest w stanie kupić tą żonę. Powiem tylko tyle, że yy, może was yy, zmusić do mycia garów. I to bez dwóch zdań. Jest, jest kobieta. I jest meta! Jest meta! Czekajcie, kurwa, kto? Mario! Gratuluję, Mario. Nie, co ty wygrał? Co ty mówisz? Mario wygrał wyścig. Dalej. Yy, a teraz yy, widzicie w tle, czy nie widzicie? Żona moja, żona moja, chodź. Po, pokaż się, pokaż się. Pokaż swoje oblicze. Ona się wstydzi, ona się wstydzi, ona jest bliska. To jest porn gwiazda Playboya dwa tysiące czternaście i się nie chce pokazać. Żono moja, no chodźżeż. Ach, nie nakleiła chyba lepcu na sutki. I chyba dlatego <laughs> nie chce się pokazać.
Gratulacje, panowie.
Czekajcie, Mario pierwszy, Dziuby drugi, Kubika trzeci, brawo. Panowie, Kubika trzeci, zajebisty wynik.
Czemu jesteś siódmy?
O, już ósmy, ja.
Lol. Panowie, yy, nie słuchajcie tego, co się w tle dzieje, słuchajcie tego najgłośniejszego dźwięku, czyli mojego. Gratuluję wam, panowie, najbardziej serdecznie.